Weź ten przekaz głęboko do siebie.
Podszedł do tych chłopaków i mówi tak: chłopcy, zakładam się z wami o 5 dych, że wystartujecie na 60 metrów i nie pobijecie mojej córki. Oni, ta jasna, ja byłam młodsza o parę lat. Oczywiście, że tak. No i przyszli. Ja mówię: tata, ja jestem po treningu, jestem zmęczona, co ty w ogóle robisz? Przecież to są chłopaki. Dasz radę. One mi mówią, ale ona ma kolce. Mój ojciec do mnie, to zdejmij kolce. Ja mówię, słucham? Ja mówię, i ty, ojcze, przeciwko mnie? Ja mówię, jak mi możesz robić w ogóle na dzień dobry tak mi zmniejszać szanse? Jestem po treningu, to są mężczyźni, są starsi, nie mam kolców. I ojciec mówi, dasz radę. Stanęłam, wystartowałam, no tak było z trzech chłopaków takich, nie? Zmobilizowałam się na maksa i oczywiście wygrałam ten wyścig. Wygrałam ten bieg. Ale jeszcze wtedy nie wiedziałam, że tak naprawdę wygrywam coś o wiele ważniejszego. Bo wtedy ojciec do mnie podszedł i powiedział: widzisz, nie patrz nigdy na swoje kłody, na swój brak możliwości, na minusy. Zawsze patrz na swoje atuty, na swoje plusy i zawsze staraj się patrzeć na siebie jako zwycięzca. I nieważne, jakiej jesteś płci, nieważne, czy są mężczyźni, nieważne, czy jesteś młodsza, nieważne, czy nie masz kolców. Jeżeli w swojej głowie jesteś zwycięzcą, zawsze przybiegniesz pierwsza.